Witam. Dziś e, kolejny film, tym razem test e, peletu, peletu firmy Dankros. E, kupiłem go na lokalnym składzie, pojawił się znajomy, zapytał, czy nie mam ochoty przetestować. E, mówi, gdzieś tam wszedł w współpracę z tą firmą. Stwierdziłem, czemu nie, e, mówię, przetestujemy. Tak więc, tak jak wspomniałem, firma Dankros, e, obecnie u mnie temperatury, jak zaczynam te testy, to takie minus osiemnaście, minus dwadzieścia. Wy to widzicie już jakby po tych mrozach, ale ja jestem jakby w trakcie ich i wydaje mi się, że to jest najlepszy moment na testy te, tak naprawdę peletu ekogroszku, bo nasz kocioł pracuje na naprawdę fajnych parametrach i można dzięki temu dość dużo zobaczyć. Ale na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem. Nie zapomnijcie zajrzeć na moją stronę kamil miernik kropka p l, no, gdzie macie ekogroszek na lato. Wydaje mi się, Płomień dwadzieścia pięć będzie naprawdę fajną alternatywą. Mała ilość sadzy, co ważne. No a co? My przetestujemy sobie dzisiaj też ten pelet. Pelet oczywiście klasy A jeden, E N plus A jeden, certyfikowany, to jest ważne, żeby zobaczyć, jak się sprawdza, bo miałem gdzieś styczność z różnymi peletami, które niby były dobrej klasy A jeden w cudzysłowiu, a niestety wychodziły różne rzeczy. Tak więc tutaj mamy podparte to już certyfikatem, to jest P L zero dwadzieścia trzy, o czym sobie oczywiście opowiemy. Ale dobra, co mamy? Worek e, tradycyjny, worki dość solidne, to na pewno warto wspomnieć. Na worku z, tutaj jak widzicie nie ma za wiele. Obróćmy sobie, zobaczmy, co jest z tyłu. Myślę, że tutaj warto coś tam powiedzieć. Przybliżmy sobie, żebyście mogli oczywiście zobaczyć. Charakterystyka, długość od trzech piętnaście do czterdziestu milimetrów, średnica jak przystało na jeden plus minus, plus minus jeden milimetr, wilgotność maksymalnie do dziesięciu procent, dość wysoko. Zawartość, wartość opałowa nie mniejsza niż szesnaście i pół megajoula, nie mamy oczywiście górnej granicy. Zawartość popiołu wszyscy deklarują do zero przecinek siedem, bo tyle mówi ustawa, tak więc jak najbardziej ok. Wytrzymałość mechaniczna nie jestem w stanie jeszcze sprawdzić i co dla mnie bardzo ważne, temperatura deformacji popiołu, czy tam te temperatura tak naprawdę topnienia popiołu, czy jak to zwał, powyżej tysiąca dwustu stopni, wydaje mi się, że jak najbardziej w porządku. Ale to co, otwórzmy sobie worek, zobaczmy, co tak naprawdę tutaj mamy.
Ja go mam do testów pół tony, e, kupiłem, tak więc wydaje mi się, że jak najbardziej ok, test będzie jak najbardziej w porządku. Zapach na pewno czuć, że to jest drewno. No, w miarę fajny, jakoś pod ziarna, a, pod ziarna czy też e, troci nie widać, żeby się rozpadał, to ok. Tak jak mówię, zapach w porządku, ale e, sprawdźmy sobie oczywiście gęstość i sprawdźmy sobie, co, jak on się w naszej wodzie rozpuszcza i co zostanie po rozpuszczeniu. Dobra. Zalewamy go trochę wodą, to jest jedno i oczywiście nasza miarka tutaj mamy. Sprawdźmy, starowana, jaka ta gęstość nasypowa jego będzie. Jak widzicie, dobra, wsypmy trzy litry, czyli standard. Co robimy? Jeszcze troszkę. Dobra, minimalnie. Jak widzicie, równiutko mamy trzy litry. tysiąc osiemset dwadzieścia sześć gramów. Daje nam to wynik na poziomie e, około sześćset, e, gdzieś takie siedem, sześćset osiem kilogramów na metr sześcienny. Dość niska wartość jak na pelet e, certyfikowany, aczkolwiek mieści się w normie powyżej sześciuset e, i jak najbardziej uważam to za jak najbardziej ok. Widzicie liście? W międzyczasie zalaliśmy go wodą. Tej wody już nie ma, nam się rozpuścił. E, doleję wody, żeby to się wszystko bardziej rozpuściło. Odparuję i zobaczymy, co tak naprawdę zostanie. Czy jakieś tam dodatki, czy lepiszcza, czy cokolwiek będzie w naszym pelecie. Na pierwszy rzut oka oczywiście nie widać tu kompletnie nic e, poza tak naprawdę czystą trociną. Nawet tej kory nie widać, tak najbardziej jest w porządku. Zresztą myślę, że Wam przybliżę. Zobaczcie sami. Wydaje mi się naprawdę, co do kolorystyki peletu, e, nagrywam, jestem w trakcie nagrywania filmu, to Wam też e, coś nie coś opowiem. Jak widzicie, tak to się prezentuje. No i widzicie, wypił tej wodę, którą dolaliśmy praktycznie. Niech się to rozpuści do zera, a i zobaczymy, co jest po wysuszeniu, bo to też dla nas dość istotne. To co, wsypujemy sobie do zasobnika, popalimy dłuższy czas, mówię, około pół tony przepalę i zobaczymy, ile tego popiołu jest. Ile razy będę czyścił w trakcie za, zasobnik, wymiennik i ile popiołu jest w całości, bo ja nie będę tego popiołu dotykał specjalnie, żebyście też mieli jakieś odzwierciedlenie, jak ten pelet może się w waszych kotłach oczywiście sprawdzić. Tak więc zapraszam Was do kotła.
Ok, zobaczmy sobie nasz pelet film, firmy Dankros. Co my tutaj widzimy? Jak widzicie, sterownik S K Z P zero pięć steruje pompami wszystkim, a S K Z P zero cztery steruje całą pracą właśnie naszego palnika Ecomat piętnaście K W. Dobra, wejdźmy, zobaczmy nastawy. Spalanie dobowe dwadzieścia trzy, całkiem względne, nie mam zastrzeżeń. Paliwo. Mm, ustawione osiemnaście megajouli, jak najbardziej wszystko w porządku, problemów nie mam. Powietrze osiemnaście czterdzieści, jak najbardziej ok. Rozpalanie, e, wydaje mi się całkiem wszystko w porządku. Słuchajcie, ogólnie moc kotła piętnaście, tak jak nasz palniczek, te, no i potencjał podajnika trzydzieści trzy, co nie ma odzwierciedlenia w zupełności. Słuchajcie, mm, to tak pokrótce, bo sam ogólnie sterownik tutaj za wiele nam nie powie. Zobaczmy, bo spaliłem około pół tony. Ja zaraz policzę i przy, przy, przy podsumowaniu Wam dokładnie powiem ile, ale zobaczcie, jak wygląda wymiennik, po około pół tony, około pięćset kilo spalone. Wydaje mi się, że jest dość ciekawie. Otwórzmy sobie kocioł, zobaczmy. Tak jak mówiłem, pół tony przypalone. E, na ściankach bocznych lekko czarne. Temperatura, jak widzieliście, obecnie sześćdziesiąt, ale to jest lekko czarne i jak na pół tony wydaje mi się bardzo, bardzo fajnie. Zresztą po drzwiczkach też widać, myślę, że jeszcze bym spalił z półtorej tony, dopiero bym musiał może czyścić. E, jak najbardziej jest ok, po pelecie tak jest, tak więc też nie ma co się spodziewać, że będzie gorzej. E, no i co? Otwórzmy sobie oczywiście lekko, uchylmy. Jak widzicie, pali się dość fajnie. Trochę, pele, trochę popiołu tam jest. E, spieków jako takich tam nie uświadczycie. No, dobrej jakości pelet. Tak więc raczej tu problemów nie będzie, ale widzicie, to co? Dokończamy palić to, co mamy w zasobniku. Zostało parę kilo. No i co? Zobaczymy, ile tego popiołu jest. Po około pół tony spalone właśnie naszego peletu. Tak więc test taki jak najbardziej wiarygodny. Zobaczcie sami, niedotykany popiół. Niedotykany popiół, praktycznie te drzwiczki w ogóle nie były uchylane. Palnik musiał sobie sam poradzić właśnie z tym, co go spotkało. Czy był zgorzel, czy nie, sami zobaczycie. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. To co? Kończymy palić. No i zobaczymy, jaki ten popiół, ile go jest, bo to to dla nas dość istotne. Ok, zobaczmy sobie popiół z naszego peletu Dankros. Co możemy zobaczyć? To jest przepalony dokładnie. Zaznaczam, pięćset dziesięć kilo, został mi jeden worek na podsumowanie. pięćset dziesięć kilo, wymiennik, jak widzieliście, wygląda nawet fajnie. Palnik wydaje mi się całkiem nieźle. Nieczyszczony w ogóle. No, dobrej jakości pelet, sam się czyścił. Praktycznie nic nie zatkane. Wy może tutaj słabo widzicie, ale przepraszam, dwie dziurki zatkały się.
Ja sobie go przeczyszczę. No i popiół wygląda, jak widzicie, niedotykany. Wszystko luźne, zero kompletnie spieków, tak więc zobaczcie sami. Puch, pyłek i nic kompletnie więcej, tak więc jak najbardziej wydaje mi się całkiem ok. Oczywiście przesypiemy sobie, zważymy, ile go jest, bo to dla nas myślę, że dość kluczowe będzie, ale mówię, pięćset dziesięć kilo, nieczyszczony palnik, niedochodzony, tylko dosypywałem peletu, tak więc e, wydaje mi się, że na pewno, reasumując do poprzedniego filmu, pelet czy ekogroszek, częstotliwość, tak jak mówiłem, chodzenia do kotłowni przy pelecie jest zdecydowanie, zdecydowanie niższa, jeśli patrzymy też e, czyszczenie kotła, tak, bo czyszczenie, no cóż, cóż tu czyścić, jak e, tak naprawdę jeszcze bym przepalił, myślę, że pięćset kilo dopiero musiałbym ten popiół wybrać. Oczywiście ten popiół wykorzystam, przepraszam, bo mi się mikrofon gdzieś tam oderwał, ale żebyście widzieli, tak więc e, no, tak więc dobra, mamy przymocowany z powrotem mikrofon. E, przysypuję sobie nasz pelet, e, nasz pelet, nasz popiół, ja go wykorzystam jako nawóz do trawy czy tam do kwiatów. E, to na pewno też na bardzo duży plus, a my zobaczymy, ile go jest z pięćset, dokładnie dziesięć kilogramów. Ok, zobaczmy sobie popiół z naszego peletu, a dokładnie z pięćset dziesięć kilogramów, bo tyle przepaliliśmy, jak widzicie, mała tacka, bardzo mała tacka, tak więc to na pewno od razu świadczy właśnie o pelecie klasy A jeden i tutaj bez wątpienia e, myślę, że ten pelet tą klasę ma, ma certyfikat, tak więc na pewno jakby tutaj jest e, dobrej jakości i nie możemy tutaj złego słowa powiedzieć, a po spaleniu tak naprawdę od razu to widać, bo e, myślę, że o tym kiedyś nagram film, tylko zbiorę więcej informacji, bo to, że jakiś producent ma certyfikat, nie zawsze będzie świadczyło, że ta jakość jest. Niestety na polskim rynku znalazło się kilku gagatków, że tak już określę, którzy no, mieli certyfikat, a robili chłam, delikatnie mówiąc, ale o tym w kolejnym materiale. E, dziś e, porównujemy, mówię, mówimy o tym pelecie właśnie Dankros, który ma certyfikat i naprawdę widać po popiele, że jest bardzo, bardzo fajny. Dobra, to jest oczywiście jedno, widzicie, ile go jest objętościowo, jest go bardzo mało, bym powiedział, ale oczywiście wagowo też musimy sobie wrzucić i zobaczyć, ile go jest. Waga oczywiście starowana. Myślę, że widzicie, tysiąc czterysta dwanaście gramów daje nam to wynik dwa siedem, dokładnie dwa osiem procent, yy, przepraszam, zero przecinek dwadzieścia siedem, zero przecinek dwadzieścia osiem procent popiołu, niecałe zero przecinek trzy, w norma, która nam mówi do zero przecinek siedem, mamy jeszcze duży, duży zapas, tak więc to na pewno jest na bardzo duży plus i bez wątpienia jakościowo jest bardzo, bardzo dobrze. To co? Widzicie, ile jest popiołu? Przejdźmy do podsumowania naszego peletu.
Podsumujmy sobie nasz pelet firmy Dankros, przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe. Mm, tak jak mówiłem, kupiłem go na lokalnym składzie, kupiłem dokładnie pięćset dwadzieścia pięć kilogramów, został mi worek piętnaście, pięćset dziesięć kilogramów spalone. Widzicie, widzieliście popiół, mamy tu rewelacja i bez dwóch zdań nie ma się do czego doczepić, poniżej zero przecinek trzy dziesiątych procent, producent deklaruje do zero przecinek siedem procent. No akurat to mówi ustawa, tak więc z jednej strony troszkę chroni się, jakby wyszło więcej, ale wychodzi, jak widzicie sami, bardzo, bardzo fajnie. Tu nie mam zastrzeżeń. Kaloryczność jak na pelet przystało jest jak najbardziej w porządku, czystość, nie mam nic dodać, nic ująć. E, dlatego też testy, które będę robił, jeśli w ogóle będę robił jakieś, mm, które będą, oczywiście peletu będę, myślę, że przeważały obecnie, e, będę właśnie robił co najmniej pięćset kilo przepalę, żeby móc powiedzieć coś więcej. Nie tylko, że przepaliłem, nie wiem, dziesięć, e, przepraszam, trzydzieści kilo dwa worki, bo to zupełnie nie ma sensu, e, dlatego będę chciał przepalać na pewno większą ilość. Jedyna rzecz, do której bym się przyczepił przy tym pelecie, przynajmniej przy tych testach, które robię, zagęszczenie. Zagęszczenie wychodzi takie sześćset osiem kilogramów na metr sześcienny, dość nisko, yy, dość nisko z racji, czy może nie nisko, może też biorąc pod uwagę mm, pelety, które miałem poprzednio, tam wychodziło naprawdę rewelacja, nawet dochodząca do siedmiuset kilo. Tu mamy mniej, e, oczywiście w żaden sposób nam to nie wpłynęło na jakość czy na coś, ale oczywiście o tym warto wspomnieć. Na pewno mogę gorąco polecić, e, sprawdza się rewelacyjnie, widzieliście sami, kocioł nieczyszczony, popiół niewybierany, pięćset kilo przepalone i jak najbardziej jeszcze mogłem pięćset kilo przepalić i nie zaglądać do kotła, tak więc e, nawiązując do filmu właśnie pelet jako groszek, e, będę takie też czasem e, wstawki robił. Bez dwóch zdań, e, pelet tutaj wygrywa i nie ma mowy, że wyjdzie inaczej, tak? Oczywiście nie bierzemy pod uwagę w tym momencie opłacalności tego, ale bierzemy pod uwagę to, że pracochłonność, która jest przy groszku, jest dużo większa niż przy pelecie i to oczywiście musimy uwzględnić. Jeśli ktoś ma na lokalnych składach i może gdzieś dorwać ten pelet do kupienia, sprawdzić, zachęcam, żebyście sobie go sprawdzili sami, zobaczyli, jak się sprawdza w waszym kotle, ale raczej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach powiecie dokładnie to, co, to, co ja powiedziałem obecnie w tym filmie. To co? Na dziś tyle. Subskrybujcie, czerwony przycisk. Zajrzyjcie na stronę kamil miernik kropka p l, gdzie kupicie ekogroszek na lato, tym bardziej, że pogoda taka stricte wiosenna, co też myślę, że wpływa na to, że będziemy grzać samą wodę. Na dziś tyle. Trzymajcie się, cześć!